Dzień dobry widzowie! Witamy w piątym vlogmasie. Mamy dzisiaj piątego grudnia, godzina ósma pięćdziesiąt trzy. Na wstępie powiemy, że, że mam zwykłego wąsa, bo nie wbiliście łapek w górę.
Że ma zwykłego wąsa. Tysiąca, tak. Chociaż była dobra aktywność.
Więc lecieliście równo, ale brakło. Więc jakby deal, it's deal. Otwieramy kalendarz adwentowy.
Kalendarz. Później będzie mini porada, ale to do, na samym końcu, bo dużo osób ogląda vlogmasy, ale każdy coś chciał jeszcze z samochodu, więc na samym końcu dzisiaj zrobimy albo mycie szyb, albo czyszczenie bonetem, bo pan mi wczoraj jakiś, pan chyba pan jakiś, mi wczoraj napisał, że miał przygodę z dzieckiem i żebyśmy pokazali wybonetowanie tylnych siedzeń chyba, tak delikatnie chociaż, bo nie ma urządzenia piorącego. Także na końcu zobaczycie, jak bonetować siedzenia i ogólnie wszystkie materiały.
Aha, jeszcze jedna rzecz. Nie byłem wczoraj w Lidlu, nie przetestowałem e, lówki, którą dostałem i nie przetestowałem Tornadora. I sami zrobicie. Uja! Do Lidla się nie wyrobiłem. Już był wczoraj kryzys jak nie wiem co. Tornadora nie przekręciłem, bo ten co jest nagle się odbraził i działa.
A dzisiaj macie gościa.
A, Aleksandra i Kwiaty! Witamy serdecznie!
Brawo!
Ui!
Pożyczyć ci jeszcze buty? Będziesz już w pełni od góry do dołu dresik.
Wyglądam groźniej?
Idziemy i zaraz po Tatrę mocną i Ola będzie tak siedzieć na odcinku z, tatę, z Tatrą mocną i tak.
A jakie ja mam dzisiaj skarpetki? Bo zawsze ty o skarpetkach.
Ja mam lamy.
Albo alpakę.
To są lamy.
Jak kupię takie, kupię, idzie ci do premii.
No.
A, A ty wklejasz jakieś sklepy ze skarpetkami zamiast normalnie skarpeteczki z cleanera.
A. Skarpeteczki... O, prze, przepraszam, szefu, nie chciałem cię uderzyć, przepraszam. Skarpeteczki z Detailing Together dostępne na mister cleaner kropka com P L, mister cleaner kropka p l, ale pamiętajcie o tym, żeby użyć kodu premia piętnaście, bo wtedy wszyscy będą zadowoleni, a w szczególności ja i pani operatorka.
P L.
Hihi. Tutaj są te skarpetki. Żeby nie być gołosłownym, wczoraj ją dodałem w komentarzu, ale mi usunęło komentarz.
Pokaż mi stronę i N I P i muszę fakturę wysłać za reklamę.
Nie zamawiajcie tam, tylko na mister cleaner kropka p l z kodem premia piętnaście, bo was znajdę, dziady jedne.
Szukaj, szukaj. A wody już nie wyciągnie.
Dostaliśmy wodę.
Wyzerujesz to?
Na strzała?
No.
No, co tutaj jest napisane? Pij wodę, będziesz wielki. To prawda.
Też mam, no.
I tutaj mamy jeszcze challenge.
Zgadnij zapach.
Zgadnij zapach, tak. Kita?
Przekaz na dziś. Pijcie dużo wody. Wybuchniemy.
Zdrówko.
Aaaa! Kurwa, będę żygał.
Właśnie. Nie będzie nic z vloga, będą chodzić sikać.
Mm.
Mój brzuch.
Normalna akcja.
Aż mi się słabo zrobiło.
Pijcie wodę.
Ale nie tak.
Ja jeszcze popiję kawką i ekstra klasa.
Cała woda wam przejdzie przez organizm i to wysikacie. Woda musi się...
Nie, to tak nie działa. Nie, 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 nie.
Działa.
Ja wyzerowałem na hita.
Generalnie woda z hita nie powinna być szkodliwa. Z ilości.
Czekaj, czekaj, bo nie zrozumiałaś. Wypiłem na raz jeden litr wody.
Co mi się stanie?
Pytanie jest, czy to jest zdrowe, czy nie.
Wypicie jednego litra wody na raz dla większości osób jest całkowicie bezpieczne i nie powinno zaszkodzić. Ważne jest jednak, by nie pić zbyt szybko bardzo dużych ilości wody, żeby uniknąć ewentualnego rozcieńczenia elektrolitów. Ale jeden litr to zazwyczaj nic groźnego.
To jest efekt placebo, bo nas nagadały, że coś nam się stanie.
To...
I że to jest niezdrowe. Ja już jestem, mnie już nic nie boli, nie? Chodź, idziemy.
Dostaniecie jeden i drugi w tym samym czasie produkt i będziecie musieli zgadywać, co to jest.
Dopytam jeszcze, czy wy coś robiłyście jakby teraz na żywo? Chodzi mi o na przykład...
To są produkty detailingowe.
Rozumiem to, natomiast moje pytanie brzmi, czy teraz na przykład rozrabiałyście A P C?
Będzie przesrane.
Nie. Dwa impostory są. Dobra.
Zakrywamy?
To jest korkiem tym stopem, jak coś. Kajetan, słyszysz? To nie jest triggerem, czyli to jest A P C do rozrobienia.
Mhm. No to nie, to...
Albo to jest Typhoon, już mogę zgadywać, bo z M A Detailing A P C jest takim koreczkiem z góry do nalewania.
Yy, albo...
Patryk, chodź tu z głową. I nie mów ni- nic.
Wiesz, czy mi to daje? To jest odmrażacz do szyb. Ice, bo to ice'em daje. Ja bym powiedział tak, ice albo szampon, albo odmrażacz, albo impregnat do skóry.
Na pewno nie impregnat.
Jeszcze raz powąchać?
To jest odmrażacz do szyb. F X Protect. Polecam wszystkim.
To jest, to jest coś na pewno z F X-a, na sto procent.
To jest na sto procent odmrażacz.
Natomiast nie wiem, czy to jest Ice Shampoo, czy to jest odmrażacz. Po dźwięku myślę, że to jest odmrażacz.
Ale czekaj, nie, daj mi to jeszcze powąchać.
Nie.
Mi się wydaje, że to jest szampon, bo odmrażacz wydaje mi się, że pachnie bardziej intensywnie.
Dalej. Okej, to ostatni strzał.
Dobrze.
Co to jest?
Ja mówię, że to jest szampon.
Dam odmrażacz. Pasta Rehab. Chyba że to nie jest pasta.
Trudno się wylosowało.
Interior Detailer.
Interior...
Ten różowy, g-, Granada.
No, no, no.
Ja jestem w stu procentach pewien, że ja go wypowiedziałem. Jedno z dwóch.
Interior Detailer F X.
Ty dajesz Interior Detailer?
Tak.
Dobra, też daję Interior Deta-, Detailer. Perfum espresso. Tak? Myślisz czy nie myślisz? Mi się wydaje, że perfum espresso. Paradise Spark.
No to jest perfuma, ale jaka to nie wiem.
Paradise Spark z y, Freso.
Ja mówię to samo co Patryk, bo się nie znam.
Soft z Curelaba. Soft albo strong. Wydaje mi się, że soft. E, tak, to jest moja ostateczna odpowiedź.
Tak, tylko nie wiem, czy soft, czy strong.
Wiesz co, mogłem wziąć tą dużą butelkę, która stała na górze, a to był soft.
A tam był soft. Dobra, niech będzie soft.
Ty, kręci mi się w głowie. Czekaj, muszę się uziemić. No, proszę, proszę. To jest jakaś chemia na mokrą halę, to na sto procent. Za intensywnie pachnie, yy, jak coś do środka samochodu.
Pokaż to jeszcze raz.
Natomiast chyba że to jest koncentrat jakiś czegoś.
To nie jest Hydro dwa Light?
Hydro dwa?
No.
Nie.
Mi się już gubią zapachy.
Czekaj. Ty, a, mo a może? Może to jest hydro? Muszę się odwrócić i o, ściągnąć tę czapkę, bo tak mi się kręci w łepetynie, że nie wiem co. Dobra, już.
W sensie ja bym strzelał, ale wydaje mi się, że to nie jest Hydro dwa Light. Po prostu.
Czyli nie wiecie.
Dajcie nam kawę do powąchania.
Kurwa, trudne, ty. Coś owocowego.
Ty, a pamiętasz, że y, ja sobie przypomnę jedną rzecz, że są dwie wypuchy.
No.
Co jest dwoma wypuchami?
No nie mogą nam powiedzieć, no co się pytasz? Ty, dobrze gadasz.
To jest wypucha jak chuj.
To jest wypucha.
To jest wypucha. To jest kudek do wnętrza z A D B L-a.
To nie jest to.
Flower. Kudek do wnętrza z A D B L-a bym strzelał. Albo y, inner Q D z CarPro. A płyn do szyb?
Wydaje mi się, że to jest CarPro.
To nie był Ultra Glass Cleaner.
Ty! Tak, to, to, to był glass cleaner. To był glass cleaner.
Myślisz?
Dobrze, dobrze, żeś powiedział, bo kudek z A D B L-a to to nie jest na sto procent. Na, na sto procent. Wydaje mi się, że y, też, też o tym, też o tym myślałem.
Inner Q D z CarPro daje, daje delikatnym cytruskiem takim.
Też mi to przeszło przez myśl.
Ale nie jest tak, że Ultra Glass Cleaner byśmy do szału poznali?
Wiesz co, jakby, jakby psikła i on by się rozpylił, to byś poznał z bomby, a ja go chyba przedwczoraj nalewałem do butelki i wydaje mi się, że, że tak, że, że to jest dobry strzał, że to jest glass cleaner z, z A D B L-a.
Kur... mać. <laughs> e, to jest tak, albo M A Detailing Pure,
O, to jest na sto procent to.
ha, ale jeszcze może być Roton, ale Rotona by musiały przelać do mojej butelki, więc to jest M A Detailing X Red Iron Pure.
Kajetan, co to jest?
Mogę nie pić tej wody. To ładnie pachnie.
Perfumowane to jest inne, interior detaile, to jest albo dressing z Freso do wnętrza, albo cleaner do wnętrza z Freso. To jest sto procent coś z Freso i to jest perfumowane. Tylko Freso tak ładnie pachnie z kosmetyków.
Wydaje mi się, że to jest dressing.
Dressing?
No.
Jeszcze mógłbym powiedzieć, że to może być ten czarny dressing taki, co już go mało używamy, nie wiem, jak on się nazywa. Pamiętasz taki fioletowy? Jest Pure Chemie chyba. Pure Chemie on się nazywa, ale to jest Freso. Patrzcie, jakie naklejeczki będą do wszystkich zamówień z naszym kodem. W sensie one już tam są, ale jeszcze nie wiem, śledźcie relacje, jakby ktoś chciał. Do każdej, do każdego zamówienia z naszym kodem będzie taka bezczelny typ. E, zdjęcie moje trochę nieaktualne.
To jest e, Ice Killer z F X-a w tym momencie. Pomyliłem się na samym początku.
No, to jest Ice Killer.
To jest rozpuszczalnik, to jest Eulex? Czy, czy Nitro?
Co ty? Jaki Eulex?
One Nitro wzięły z góry chyba.
Da, daj jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Ja też chcę.
Jak oni dali nam nitro do wdychania.
To ani nie jest Eulex, ani to nie jest rozpuszczalnik, to stary, jak, jakby, jakbyś Nohala podłożył pod Eulexa, to by ci tu wyje... Nie wiem, co to jest. Szczerze, to nie wiem. Jakby to, to ma taki podlot rozpuszczalnikowy, ale to, ale to nie, nie jest nic z tych rzeczy.
No. Daj mi to jeszcze nie.
Nie ma już dość.
Ale i tak jak nie wiemy, no to dajcie.
Jak nie wiemy, to dajcie. No to jest Crocs. <laughs> To jest Crocs. To jest Crocs, no. Ty, wosk ze Swissa. Strong. No ale... To jest ostatnie?
No kurwa, dlatego to nigdy nie wąchaliśmy. I wiedziałem, wiesz czemu? Bo nie mamy Arctic Ice małego, ale wysłali nam ze starą y, jeszcze etykietą.
To tak dupcy rozpuszczalnikiem? Ale bo wiecie, co też jest? Że jak sobie tak włożysz sobie nohala, to też jest jakby inny zapach niż jak tak, e, wiesz.
Co tu się... Ola!
Zrobiliśmy ten challenge i widzimy się później.
Zrobiliśmy ten challenge i widzimy się później.
Zrobiliśmy challenge, tutaj tiruriru. Teleportacja nastąpi do przyszłości. Trzy, cztery.
Cztery.
Jesteśmy, widzowie, w biurze, jeszcze nie bonetujemy, ale to za chwilę. Ogólnie jak chcecie zobaczyć bonetowanie, to po prostu zostańcie do końca vloga.
Zróbmy tak, otwórzmy to. Nie ma czasu, dzisiaj jesteśmy w takiej dupie za wszystkim.
Powiem wam, że jak cały tydzień był taki jakiś w miarę spójny i w ogóle, tak ten piątek to jest taki rozpierdziel, że nie wiem co.
Za któryś razem się natknę, jak ktoś tu gówno włoży, a ja to powącham, to będzie przypał, nie?
Moje ulubione czekoladki! Czekoladki moje ulubione! To Vivi! Kocham to Vivi! What is that?
Scratch Remover. Ja wam przeczytam.
To chyba jest Action, tak?
Z Action, tak.
To jest ten widz.
Tak. Wysłałem wam trochę słodkości, żeby umilić wam ten ciężki dzień w pracy. Oczywiście list i pastę z Action do testu, ale chciałbym powiedzieć głównie, że to jest tam wlepa dla Kajetana, którą mógłbyś mu przekazać. Pozdrawiam, prywaciarz.
Dziękuję bardzo.
W tym roku byłem bardzo grzeczny i nie myłem aut klientów szczotką. Aha, dobra. Chciałbym dostać świąteczny zestaw kosmetyków Swag i życzenia od Kajetana i oczywiście od ciebie, Patryk. Teraz trochę o mnie. Nazywam się Michał, mam trzynaście lat. Od dwóch lat interesuję się detailingiem. Robię to na razie na autach rodziców, sąsiadów i dziadków. To chyba wszystko. Serdecznie Was pozdrawiam, Michał.
Serduszko dla ciebie, Michał. To tak, Michał, pozdrawiamy cię serdecznie.
Rób to, co robisz dalej, staraj się, oglądaj wszystkie vlogi dokładnie, bo już kilka poradników było, więc mam nadzieję, że po prostu wyciągasz z nich wnioski i postępujesz zgodnie z naszymi poradami. Pastę przetestujemy, na pewno nie dzisiaj, ale coś po prostu ogarniemy. Bardzo dziękujemy za, za prezenty. Jesteś młodym człowiekiem, staraj się, rób dalej. No i co? Twarda bania i zaciśnięte pięści.
Jak to Paris Platynow mówił, masz dwie zdrowe ręce.
Dwie zdrowe ręce, dwie zdrowe nogi i głowę pełną marzeń.
List od fana.
Beskid ekosystem. <laughs> Pokaż, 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 pokaż.
Mamy tak, cztery listy, które chcesz? A otworzę czerwony. O kurde.
O kurde. Ja pierdzielę.
Mam na imię Tomek, mam piętnaście lat. W tym roku bardzo się starałem być dobry, pomagałem w domu, starałem się być życzliwy dla innych. Chciałbym ci powiedzieć, że moją pasją jest czyszczenie i pielęgnacja aut. Wiesz co było? Moją pasją jest...
Gotowanie!
Ogromną inspiracją jest dla mnie kanał Patryk Car Detailing, którego oglądam już od dłuższego czasu. Dzięki tym filmikom bardzo dużo się nauczyłem. Moje wielkie marzenie to dostać autograf od Kajetana i Patryka. Byłoby to dla mnie coś wyjątkowego. Jeżeli jest to możliwe, chciałbym też dostać płyn Curelab Quick Detailer Qdini Ultra Cold Carbon, który przyda mi się do pielęgnacji samochodu, bo wiadomo, auto samo się nie wypoleruje. Pozdrawiam, Tomek.
Cześć Patryk i Kajetan. Nie wiem, czy naprawdę można wysłać do was listy, ale po obejrzeniu pierwszego vlogmasa postanowiłam to zrobić.
Jeżeli czytalibyście ten list na filmie, to fajnie by było ogólnikowo powiedzieć. Odkładamy to na bok.
Witam Mikołaju. Moja lista życzeń wygląda tak. Premia dla Kajtka i dla Amelki. Pasuje robota. Nowy kompresor dla Kajtka. Dziękuję bardzo. Takie życzenia mi się podobają. Koszulka z podpisem całej ekipy. A nie mamy żadnej koszulki.
A oni jeszcze nie wiedzą.
Test produktów z temu do pielęgnacji auta. I <laughs> jakiś mes, mały zestaw do pielęgnacji auta. Jeśli to przeczytaliście na odcinku, to pozdrawiam wszystkich. My też pozdrawiamy wszystkich.
Ja się zaraz boję, jak czytasz to, jeżeli przeczytaliście na odcinku i dalej jest, to proszę nie wspominajcie o tamtam, a my już cały list przeczytany. I...
Jak najwięcej prezentów w Wigilię. Tego też życzymy wszystkim. Chociaż pamiętajcie, konsumpcjonizm to jest zaraza tego świata i te skurczysyny nas wszystkich, wszystkich chcą zmanipulować. Z poważaniem Szymon, I G, inny, pauza, pauza, piętnaście.
Drogi święty Mikołaju, mam na imię Patryk i uwielbiam temat autodetailingu. On mi autopsję napisał, czy co? W tym roku byłem grzeczny, patrz, wszystko się zgadza. Mam prośbę, chciałbym dostać startowy zestaw do detailingu, który pozwoli mi sprawić, żeby kropelki na moim czarnym lakierze śmigały jak Formuła jeden po torze wyścigowym.
Zrobić tak, żeby felgi pośmierdziały zgniłym jajem, skreślone, niczym zgniłe jajo, że aż z wrażenia cygany na akordeonie zagrają. Twój wierny fan Patryk.
Napisałem sam do siebie. A w ogóle tutaj ten widzu napisał do nas z Płocka. Ja mam pytanie do ciebie, widzu, i daj znać w komentarzu, czy znasz Kamila z Płocka, tak zwanego wózkowego.
Co dalej?
Bonetowanie.
Bierzecie sobie to, idziecie sobie tu, uzupełniacie sobie boneta. Jak już macie uzupełnione, potrzebujecie fibrę. Pamiętajcie, nie wrzucajcie czerwonych ręczników z białymi fibrami. Z F X-a są teraz bardzo takie fajne fibry, takie. Z tej strony jest tempa, jak ja, a z drugiej strony ma takie haczyki.
Nie spodziewałem się tego, że tak pleciesz. Znienacka mnie wziąłeś.
Możecie też mieć scrap pada. Ja zalecam albo scrap pada, albo to. I chodźcie. Tu mamy plamki, tu mamy plamki. I tak, teoretycznie, jeżeli macie tylko dwie fibry, w sensie macie same fibry, ja bym zalecał scrap pada albo to. Bierzecie sobie normalnie tutaj cyk, puch. Bierzecie sobie trochę na materiał. Po prostu szorujecie to. Szorujecie, szorujecie, szorujecie. Szury buru, szury buru. Odwracacie albo bierzecie drugą fibrę, przecieracie i tak naprawdę tyle. Natomiast ja bym polecał jako pierwszą albo scrap pada, albo to. Najlepiej tą fibrę po prostu z F X-a, ona jest zarąbista. Dlaczego tą fibrę? Bo będzie wam ciężko na przykład scrap padem zrobić podsufitkę, a tak bierzecie sobie dwa, trzy strzały. Jest tu coś brudnego? Gdzieś jakaś plamka? Tam jest. Widać tą plamę tu? No to bierzecie sobie taką fibrę.
Raczej, raczej starajcie się pracować krzyżowo. W momencie, jak macie taką mocniejszą plamkę, możecie zrobić taki mały, kolisty ruch, ale raczej starajcie się pracować krzyżowo, żeby nie wypracować sobie placka.
Tylko teraz jest tak, podsufitki to jest bardzo ciężki temat,
I bardzo śliski temat.
więc ja wam nie polecam ich czyścić, to od razu mówię.
To, no.
E, bo je też można sobie zrobić taki test palca, że jak się wgniecie, to podsufitka się teoretycznie wraca. Problem jest, jakby się to tu nie wracało w ogóle i tu by zostało takie jakby wgłębienie w podsufitce. Natomiast ja nie polecam podsufitek czyścić nikomu, po prostu. Nie robią to fachowcy. Ale wracając, ktoś się pytał o materiały, więc ewentualnie można sobie spsikać materiał, spsikać scrap pada i normalnie wyszorować sobie całość. Bierzecie suchą fibrę i zbieracie po prostu nadmiar tego, odwracacie, znowu nadmiar i tak naprawdę tyle. Jak to wysuszyć, samo z siebie się wysuszy, to jest, to nawet nie jest mokre, to jest, nie wiem, czy dam radę tak pokazać, patrz. Zmoczę sobie rękę I widać, że jest tylko takie odciśnięte i patrz, to już znika. To nie jest tak mokre jak na przykład tutaj jest plamka, gdzie psikłem tym. To jest po prostu delikatnie wilgotne. Więc takim sposobem można umyć sobie plamki. Jeżeli komuś, komuś gdzieś coś kapnie, no to tak jak pokazywałem, jest takie nawet delikatnie brudne, takie żółte, takie brązowe.
No.
I to jest odpowiedź na tego pana, co pytał, że mu chyba coś tam zażygało się z tyłu, w sensie dzieciakowi to trzeba ten, ale takim sposobem to nie.
Chyba, żeby do, bardzo dokładnie poodkurzał i tak. Jakby już na koniec z bonetowaniem. Natomiast bonetowaniem nie odciągniesz tego, co weszło w tkaninę, tak. Więc jakby no...
Bo na dobrą sprawę bierze i się po prostu to rozczarowuje. Bonet jeszcze działa tak, że on zamyka chyba w sobie brud i jakby ściągając to tym, nie wiem czy to też aż tak będzie widać, no są i widać tu taki brązowy po prostu nalot, tak delikatnie. Więc jest to takie powierzchowne pranie, nie jest to dokładne pranie, no ale pytaliście, więc macie polecajkę na dzisiaj.
Tak. Jakby ktoś przesadził z bonetowaniem i ten fotel byłby faktycznie mokry, to dać auto do suszenia z ogrzewaniem na maksa, uchylić sobie klapę bagażnika mm, albo szybki delikatnie. Natomiast nie włączajcie grzania foteli, bo wam wyjdą paski.
No. Takim oto sposobem pokazaliśmy dzisiejszą ciekawostkę. Jeżeli macie jakieś pomysły, jaki challenge zrobić, to piszcie. Ciekawostkę i challenge, ciekawostkę i challenge.
Do zobaczenia jutro, widzowie. Jutro godzina osiemnasta. Widzimy się.
Yo.
To jeszcze szybki test y, poprawki produktu od y, widza, który drukuje na trzy D. Także idziemy testować. Bo wczoraj tego nie zrobiłem, także przepraszam. No, teraz to jest rakieta. Nie wiem ile, jaką to ma średnicę. Działa. Approved by e, Kajtek z Patryk Car Detailing, tak zwany palacz. Pozdrawiam. Naura.